Kilkadziesiąt tysięcy widzów z miasta, z Podhala, z Polski, z Czech, Słowacji i Ukrainy przez dwa dni ćwiczyło mięśnie szyi i karku, śledząc powietrzne ewolucje gwiazd trzynastego Nowotarskiego Pikniku Lotniczego. Impreza organizowana przez Aeroklub Nowy Targ na jeszcze większym niż dotąd obszarze cieszy się zasłużoną popularnością ze względu na rozmach i poziom, kumulację atrakcji programu i najpiękniejsze w kraju położenie lotniska. Piknik lotniczy od początku swojego istnienia stał się marką miasta i jednym z najważniejszych wydarzeń lata. Lokomotywami tego dzieła były trzy związane z Aeroklubem Nowy Targ osoby: Paweł Kos, Anna Bała i Jakub Świst. Tysiące uczestników pikniku mogły podziwiać grupy akrobacyjne i formacje na światowym poziomie.
Każdy piknik to jest bardzo duże przedsięwzięcie, bardzo duże zaangażowanie wielu osób, aby on się odbył w takim wymiarze, jak mamy to w tym roku. Staramy się, aby każdy rok przynosił pewne nowości, pewne inne dla publiczności wrażenia. Natomiast no, jest to ogrom wielu osób pod pracy w, w różnym, w różnym zakresie. Przede wszystkim kontakty z załogami, poza tym też i cała obsługa formalna tej imprezy, jak i zabezpieczenie już fizyczne. My już kilka miesięcy pracujemy w zespole nad organizacją takiej imprezy, no i to przynosi efekty w postaci tego, co widzimy dzisiaj.
Przygotowań, miesiące, miesiące przygotowań, sztabu ludzi, którzy naprawdę bardzo ciężko pracowali na to, abyśmy mogli dzisiaj tutaj spędzić tak wspaniały dzień. Mnóstwo gwiazd, gwiazd lotniczych, praktycznie z całego świata. Rodzynka, rodzynka absolutna na torcie F szesnaście, pokaz F szesnaście właśnie się skończył, jeszcze jestem w emocjach. Naprawdę coś prze-, przewspaniałego. No myślę, że, myślę, że naprawdę tutaj wszyscy, którzy się zgromadzili, nie będą mieli czego żałować i mimo tego, że będą długo wracać do domu, to będzie, będą zadowoleni i uśmiechnięci.
Trening, trening, trening i jeszcze raz ciężka praca. Także to tu jest dwadzieścia procent talentu, osiemdziesiąt procent ciężkiej pracy. Tak naprawdę y, każdy pilot y, turystyczny, zawodowy może tą drogą pójść, zrobić akrobację lotniczą i potem szkolić się dalej, ale tak jak mówię, to wymaga dużo, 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 dużo pracy i czasu.
Ponieważ z roku na rok mamy coraz więcej publiczności, więc przestrzeń obszarowo też powiększamy. Brakuje miejsc na parkingu, już zaczyna być tłoczno w tym miejscu, w którym jesteśmy, który z roku na rok coraz bardziej jest obszerniejszy.
Ale to tylko cieszy i mobilizuje nas do dalszej pracy i do kolejnych działań, które można powiedzieć, że po zakończeniu pikniku już zaczniemy planować kolejne w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Przygotowania tak naprawdę rozpoczęły się już w styczniu, dlatego że gwiazdy lotnicze no już wówczas trzeba bukować na lipiec. E, trzeba zagwarantować tak naprawdę od początku do końca e, bezpieczny przebieg imprezy. Jest to impreza masowa, która, która jakby no, rządzi się swoimi prawami, czyli wszystkie formalności, które były na naszej głowie, spełniliśmy, tak aby uczestnicy mogli, mogli po prostu tutaj dzisiaj być i bezpiecznie, bezpiecznie spędzać czas na lotnisku.
W tym lataniu naszym zespołowym e, przeciążenia dochodzą do około plus sześć G. E, no i to jest e, nic przyjemnego. To organizm kompensuje się do około trzech G, natomiast potem już odczuwamy zawężenie pola widzenia, aż te objawy mogą iść do utraty przytomności. Oczywiście trenujemy troszeczkę, też nasza odporność na przeciążenia przez to, że trenujemy lotniczo i akrobacyjnie troszeczkę się podniosła. Także no, nie powiem, że jest to dla nas dzień taki codzienny, tak? Ale na pewno cierpimy i, no, i trzeba sobie z tym jakoś radzić. No, przez ćwiczenia fizyczne, budowanie tej odporności na przeciążenia.
Pięć lat temu po raz pierwszy pojawił się tutaj samolot bojowy F szesnaście. Wrócił po pięciu latach przerwy na nowotarskie lotnisko. Okres pandemii nie sprzyjał oczywiście do organizowaniu tego typu imprez. W zeszłym roku udało się już przygotować piknik lotniczy, jednak w dużo mniejszym zakresie i rozmiarach. Natomiast no dzisiaj to już jest impreza, można by powiedzieć, rangi międzynarodowej i nie będę tutaj zbyt skromny, jak powiem, no, że jest to takie już prawdziwe nowotarskie air show. Jest to faktycznie paliwożerna bardzo maszyna. Natomiast no, wojsko od zawsze praktycznie gości na takich imprezach w sposób nieodpłatny. To jest wielki trud logistyczny, także dla jednostek wojskowych, aby można było takie pokazy przeprowadzić, dlatego że jak wiemy, takie samoloty nie są w stanie wylądować na lotnisku trawiastym. Tymczasową bazę mają zorganizowaną w Krakowie na Balicach. No i musiały być przebazowane tam dwie maszyny, jedna ta pokazowa i druga zapasowa na wszelki wypadek z Krzesin w Poznaniu, pod Poznaniem. W związku z tym no, jest to naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie logistyczne, także dla, dla sił powietrznych, które zapewniły nam dzisiaj tutaj tak niebywałą atrakcję.